Cześć ziomeczki, z tej strony Glizdorpl, witam was w kolejnym odcinku z Survival... Nie, SkyWars! SkyWars. <laughs> Jesteśmy na mapie Latarnia na serwerze vertez.pl i zaczynamy pierwszą mapkę. Pierwszą arenę. Zmieńmy sobie kamerę. Tu będziemy spadali w dół. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Wczoraj grałem, grałem, ale wczoraj były problemy z serwerami. Ciągle są problemy z serwerami, ludzie są chamscy i w ogóle dosują i robią wszystko, żeby ten serwer zniszczyć, jak i inne serwery zniszczyć, ale to przeważnie są dzieci, którzy wykupują sobie maszyny i dosują. No to jakieś itemy mamy na starcik, choć pewnie i tak zginę, ale trudno się mówi. Kurde, czyżby mi się coś tutaj znowu odpaliło pobieranie, bo jakoś tak troszeczkę klatki gubię, ale może nie będzie aż tak źle. Weźmy sobie to. Kilofów mam od groma, kurde, dobra, sobie wezmę. Poniszczę. Ups, drabinki zniszczyłem, ale dobra, nie będę szedł na górę. Będę szedł na dół. A bloku mi się przyda w sumie, więc sobie od razu zmieńmy to też i jedzonko. Jak najbardziej jedzonko, bo potrzebne jest. Wiecie, co zrobię sobie? Palę TNT. <laughs> Jak mi się... Wow, wow, dobra, idę. Lol? Dobra. Myślałem, że jakiś taki długi. O, tam się bije trzech typa prawie. O, ho, ho. O, ja sobie idę tutaj do tego kolesia. Wow, albym spadł. Pójdźmy na brzeg, bo wczoraj tak skoczyłem i nie doleciałem. Siema, koleś, zginiesz, bo ja cię muszę zabić. Ja potrzebuję itemki jeszcze tutaj. Siekiery miałeś. Uuu, jaki mam miecz? O nie, 9, dobra, spoko. Ten miecz jest ok. Zbrojka V5, tu jest odporność na ogień, sobie zmienimy. W sumie, no nie wiem, czy jakiś taki lepszy łuku nie masz, szkoda. Szkoda, że łuku nie masz. Idźmy sobie tutaj może tym razem. To byłeś ty, co przyszedłeś. O, sprawdźmy, czy wziąłeś tą skrzynkę wyżej. Czyż mogłem... Lol, wziął i postawił pistona. Tak. <laughs> Dobry. Dobry, dobry. To idziemy może na środek bym poszedł. Abym nie spadł. Może bym poszedł na środek w sumie. Skoczymy tam.
Chodź tu, zabiję cię. Padnij. I przegrałem niestety, ależ nie fart normalnie, ale już naprawdę mało miał hapsa. Więc zagramy sobie kolejną rundę, też zagramy sobie latarnię. Będziemy dzisiaj grali cały czas latarnię, teraz będziemy tak prawdopodobnie robili, że będziemy sobie grali tylko jedną mapkę za każdym razem. A i tutaj ktoś spamuje niby haksami. Dobra, jest 8 graczy. Szybki starcik, bo praktycznie już było kilku graczy, zanim wszedłem. Jest bardzo fajnie. Ach, ten czasem licznik przetnie się. Dobra, lećmy po itemki. Niestety tutaj trzeba zawsze na sam dół lecieć. Po jakiśkolwiek mieczyk. Jeszcze to sobie weźmiemy. Załóżmy spodenki. Mieczyk mam. Mam laskę fajną. Duży odrzut. Dobra, załóżmy sobie to. To jest odpoczynać na ogień. O, lepsze jest. Weźmy sobie to. Zmieńmy sobie tu. Chociaż wolałbym tą laskę. To 4 i to 4. Dobra, to będzie lepsze. Jeszcze sobie załóżmy ten hełmik. Jakieś jedzenie zrzućmy. Oczywiście to jest lepsze jedzenie. O nie, dobra, mieczyk sobie zrobimy lepszy. Na wszelki wypadek warto mieć mieczyk. Jeszcze zamieńmy tak. Dobra, możemy iść na jakiegoś gracza. I gdzie by tu iść? Tu jest wysadzona, więc pójdziemy sobie tu. Dobra, przejdźmy tu. Wiem, że doskoczyłbym normalnie, bo jednak doskoczy się. O. Tu jesteś koleś. O, niższe drabinki. A, się taki. Puta, myślisz, że to coś ci da? Chodź tutaj. Teraz ci nic to nie da. O, jaki lag. Jaki lag, lol. Lol, jakie lagi były. No zginę, ale lagi. Lol. No i to jest takie granie właśnie tutaj. A no niestety lagi są... Nie... No niestety nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Czasem. Dobra, no to zagramy, poczekamy sobie chwilkę, więc stańmy sobie w tym miejscu, gdzie jest ciemno. I cały czas laguje, no kurde, co jest grane.
Poczekajmy jeszcze chwilę. No jeszcze. Cały czas grają. A ja bym chciał zagrać jednak te latarnie. I wygrać może jedną przynajmniej rundę. Kurde, grają. Ile tu jeszcze graczy jest? 7. O, 5, dobra, to wbijmy se na świątynię. O, to jest zajęte. Zajęta. Dobra, to trzeba czekać. Wszystkie arenki są zajęte. Ja gram jak zawsze na pierwszym serwerze. Tutaj jest naprawdę przetłoczony serwer i szybko wszystko zajmowane jest. Wszystkie arenki są zajęte. O, dobra. Jest jakaś wolna cuksy, zagramy sobie teraz. Zobaczymy, może tym razem coś ujdzie. Choć właśnie przez te problemy z lagami, no nie jest zbytnio fajnie. Bo ten koleś powinien zginąć. On miał taki słaby mieczyk, ja miałem diamentowe. Może wiecie, jakbym się... Wow, płomyki się pokazały, lol. Może jakbym nie rozkopywał tego, to byłoby dużo lepiej, no bo on by nic mi wtedy nie zrobił. No ale to jest takie move hop siup. Więc weźmy sobie siekierę na start. Tutaj pierwszą. Oho, ho, zbroi tutaj od groma. Mieczyk, ale mieczyk dziadostwem. Kolejne miecze. Dobra, zabierzmy sobie to wszystko. Weźmy sobie tutaj zbroję, buciki. Przełóżmy to od groma miecz jakiś. Ochrona, ochrona 2, tu jest ochrona 3, więc zmieńmy. Jedzonko. Strzał od groma w tym, że nie ma łuku. Więc polećmy sobie może tam. Tyle, że muszę jakiś tutaj zrobić, bo już tak miałem, że kilka razy sobie polatałem, ale w dół. O, koleś AFK jest. To dla mnie lepiej. Dwa diaksy, można by było sobie mieczyk a nie, nie, nie ma sensu, bo przecież mam itemy spoko. Zmieńmy sobie. Kurde, ile tutaj mam naprawdę rzeczy. Przełóżmy to drewno. O, mam łuk, zarąbiście. Cieszę się. Jeszcze, co by tutaj założyć? Tu jakieś spodnie lepsze założymy sobie. I w sumie na razie tyle. Wyjdźmy i sprawdźmy, co tu się dzieje. Ej, czemu nie mogę jeść? Dobra. O, patrzcie, ja go spróbuję zepchnąć. Odpaliłem go, nie.
Tam jest dwóch graczy, lol. Ale mogą zginąć fajnie. A, siekierę mamy. Kurde, wykorzystałem. Shit. Lol. Lol. Mogą zginąć, bo to jest to. To jest to. Jak wyjdzie któryś, to dostanie z łuku. Tam jest koleś. Ale doleciała strzała ładnie. Tyle, że nie udało mi się. O, tu jest koleś. AFK jeszcze stoi. Dostał i właśnie spadł. Pięknie. Piękny traf. O ty. O, drugi koleś wchodzi. Ja tutaj mam sporo strzał, ludzie. Ach, trafiony. Jest kolejny. Ach, uciekł. Dobra, chyba sobie pójdę do nich na wyspę w końcu. W końcu po to jesteśmy, żeby tutaj zabijać. Pójdźmy sobie na wyspę. Tylko zbudujmy mały mostek. Dobra, nie ma jeszcze go. Siema, koleś. Nie no, kurde, nie zajdę, ale wiem, co zrobię. <laughs> Takich wykończymy. Ale im schodzi życie. Co on myśli? Lol. Przecież on sobie zrobił pułapkę. Dobra, schodzimy. Jakie lagi, lol. Dobra, padł. Ale dobre to było. Zrobił sobie sam pułapkę. Oni mieli szansę ze mną we dwójkę. Dobra, sprawdźmy, gdzie są gracze. 30, dobra. Można tutaj się poczuć bezpiecznie. Przerzućmy sobie te rzeczy żelazne przynajmniej. Wyrzućmy łopatę. To. Kilofy, bo miecze znaczy też. Do tego jest od groma. I zbierzmy to, co tutaj jeszcze jest. Może jakieś bardzo ciekawe rzeczy. Strzały. Kurde, wykorzystałem to. Zapominam, żeby zmienić sobie. Strzały się mogą przydać, więc sobie weźmiemy. Kurde, tyle tego jest, że już naprawdę za dużo. Dobra, 35. To sobie sprawdźmy, co tutaj mamy. Jakieś buciki lepsze by się przydały. Gdzie on tu wskoczył? Tutaj nie, myślałem.
Te buciki? Nie. Gdzieś tutaj były takie fajne. Strona 5 jest, fajne są. Kurde, czemu nie mogę założyć? A, bo to są te same w sumie. Dobra. Jest na środku ten koleś. Ja bym se poszedł tam do niego, tylko sobie jeszcze postrzelam z łuku. Trochę strzałek mam. Miałem. Kurde. Tu są strzały. Gdzieś. Tu są strzały. A ja też potrzebuję jedzenie wziąć. Więc sobie zmieńmy tutaj, wyrzućmy. Kurde, zawsze z tej skrzynce właśnie. A, i trzeba się wspiąć znowu. To teraz bloków nie mam. Dobra, mam już bloki. Czemu TNT nie mogę postawić? Lol. Jakieś problemy? Znowu z serwerem? Dobra. Wziąłem te strzały? Lol, dobra, się pogubiłem cały. Czemu nie wziąłem tych strzał? Teraz już mam, dobra, idziemy na górę i strzelamy w tego kolesia. Przynajmniej kilka razy by się przydało trafić. Dobra, raz trafiony. Jeszcze ucieka. Ach, lag był. Dobra, nie mam strzału. Idziemy na środek w takim razie. Szkoda, że nie mam strzału. Kurde, nie lubię TNT za bardzo stawiać, ale dobra, postawimy sobie. Ma łuk? Nie ma łuku. On sobie niszczy ten. Zbierzmy trochę drewna. Zniszczył trochę, żeby nie doszedł do niego. Dobra. Oj, fart miałem też, bo myślałem, że nie przeskoczę. Może jakieś strzały będą. Zabrał wszystko? Wszystko zabrał. Zabudował się ładnie. Myślę, że coś tutaj mu pomoże. 6 sekund. O ty. Takie buty. Strzałami? Ja cię zaraz dopadnę. Zaraz cię dopadnę, tylko chwila. Ja sobie coś zjem przy okazji. Może by się trafiła ta skrzynka na środku. Czy nie trafi się, ale jeszcze sprawdzimy, czy jakiś mieczyk mamy. Nie mamy miecza. Dobra, to idziemy do niego.
O fuck, dobra. <laughs> Co za fake, jak zwykle fake zrobiłem. No nic, trudno się mówi. A, lol. <laughs> Wczoraj to miałem naprawdę zły dzień, dzisiaj chyba kolejny dzień będzie lol. Napiszemy lol po prostu. Zrobiłem fejka. No nic, wygrałbym to, ale moja pomyłka. Stało się trudno, a więc subskrybujcie, lajkujcie, będzie naprawdę tutaj śmiesznie czasem jest, jak się gra, <laughs> więc... No i oczywiście jakieś łapki w górę. To te lajki właściwie. A więc ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. <laughs> Siemka.